Siemanko widzowie! Ja jestem Manga Frog.
A ja jestem Grapefruit.
Witajcie na naszym kanale. Na 10 subskrypcji pokażę mój prawdziwy głos, a dzisiaj gramy w małpę. Wejdźmy do takiego portalu, tutaj jest Grapefrog. Ja z nim rozmawiam, bo niestety nie możemy się spotkać. Więc możecie ją słabo słyszeć. Wow! Kto robi? Wieloosobowy. Dobra, Grapefrog robi sobie tu. Dobra, dołączyłam. Łatwy, dobra. To jest chyba najlepsza gra w świecie, bo bardzo lubię w nią grać. To jest jakiś Monkey Business. Czy ten jakoś idzie? Co to jest? Małpa?
Małpa!
O kurde! O kurde! Co to było?
Małpa!
Czy ona się na mnie gapi? Nie, dobra, na szczęście nie. O, tutaj można na shift biegnąć. Dobra, idę już.
Going up?
Idąc w górę? Co to się stało? Co to się stało? Obrót klątwy. Bezpieczny!
Jest!
Co to jest? Jakieś nowe to chyba jest.
Now listen closely.
I teraz patrzcie.
See those floating bits of crystal?
Widzisz te kawałki pływającego kryształu?
Fragments of human spirit scattered
Fragmenty duszy ludzkiej! Tutaj mamy jakąś małpę w karawanie. Co to? Nie, to są obrazy. Po co to jest? Break the boards. Dobra, co to ma być? XD?
And the first ring piece
Będzie twój.
One more thing. You're not alone.
Nie wiem, no tutaj jest. Będzie taka mapa.
To ja idę w stronę.
Looking for you.
Dobra, Grapefrog idzie w tamtą, ja w tą. O, fajna jakaś tutaj mapa jest. To jestem ja, ta niebieska, a Grape to jest czerwony. Trochę na odwrót się złożyło.
Clever girl. Just not a very fast.
Dobra, no weźmy już to rozwalmy.
Break those boards and let's get this party started.
O!
Robimy! Mam nadzieję, że nam się uda to przejść, bo my jeszcze to nie przeszłyśmy z moją przyjaciółką Grapefrog.
Yeah!
Mam nadzieję, że tu nie będzie, co to jest?
Małpa!
Oj, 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 gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie teraz mam iść? Ja nie wiem, gdzie mam teraz iść. Nie! O nie, co to jest? Nie! Ja mam jeszcze Życia!
Monkeys.
Mnie też, mnie też! Jak ona nas tak wyczuwa? Nie! Teraz idę w tą stronę inną. Mam nadzieję, że mi się uda to przejść.
Ja też.
Zrobię sobie speeda. Co ten speed tak mało działa?
Wpadłam na małpę.
Ty, małpa tu stoi, małpa tu stoi! Małpa tu stała! Dobra, nie nudźcie się, widzowie. Bardzo prosimy o subskrypcję!
I would have thought you'd have been shredded by now.
Dawaj, zostało nam tylko 200 kryształów. Jakie 200, kurde? Strasznie mało nam zostało. Przy okazji tutaj bardzo dużo widzę. Czemu nie mam... Małpa goni! Tutaj idziemy?
Małpy są wnerwiające.
Małpa nie wie, gdzie my jesteśmy, he?
Małpa mnie goni.
Pamiętaj, musimy to przeżyć. Damy radę! Z widzami zawsze wszystko! Oj! Tu jesteś ty?
Ojej!
Hej!
Uciekaj, bo mnie małpa goni.
Tu jest pełno kryształów.
Jedzie na wprost.
Dobra.
O hej!
Oh, lonely! I get so lonely! Lonely?
Wpadłam na małpę!
Run, run!
Czemu są dwie małpy? Ej, cześć, tu są dwie małpy!
Ej, jeszcze 30 ten!
Zbieraj, ja ich odciągnę!
Ej, na samym początku są.
Ja ich odciągnę! To weź je zbieraj, zbieraj je! Dobra, mam 3 kryształy! Jakoś są, jakoś są! Dobra, mam jeszcze kilka! Zostało nam tylko 10, dawaj! Damy radę, damy radę! Damy radę! Dla widzów wszystko! O nie!
Ej, ja się kręcę cały czas.
Nie wiem, gdzie jestem.
4!
4? O nie! Damy radę, damy radę! Musimy dać radę. O dobra, chyba Mam, chyba Iga mam! Grapefrog! Goni mnie! Lonely, lonely, I guess so lonely. Szybko zbieraj kryształy! Grapefrog, ja już nie dam rady!
Jak nie dasz rady?
It's closing in. Hurry!
Zbliża się, zbliża się! Dawaj!
Dead
Trzy życie, trzy życie mi zostały, dawaj! Damy radę!
Liked you anyway.
O nie! 2%! Obydwie małpy! Trzy małpy są!
Gdzie one są?
Gonią mnie wszystkie trzy! Mam jeden kryształek!
It's closing in. Hurry!
Drugi! Mam ostatni!
You've gathered all of the soul
Mam! Jest ostatni kryształek! Przeszliśmy prawie!
And the monsters will go into a frenzy. Get to the ring piece before Mr. Monkey
Ej, XD, ona mnie zabiła!
Run, run!
A nie, ja nie wiedziałam, że to jest małpa!
Oh dear.
I co? Dwie życia mi zostały!
Co my teraz mamy zrobić?
Nie wiem, ale małpa jest koło mnie! O!
It's almost got you. Run!
O nie! O nie! Dwie małpy mnie gonią!
Co my mamy robić?
Nie wiem, idź tam, gdzie ten taki złoty coś wskazuje.
A, ja wiem, musimy wrócić tam do tej baby, co byłyśmy na recepcji, na tym.
Dead already?
Dobra, ale ja mam ostatnie życie!
Liked you anyway.
Ja mam też ostatnie.
Musimy Wygramy, damy radę!
Widzę cię, chwila, do ciebie idę.
Małpa mnie złapała prawie!
It found you.
O nie, o nie! Myślę, że dam radę!
Będę musiała cię chyba opuścić, bo chyba zginę.
Nie, błagam, Grapefrog, nie! Nie zginiesz, mówię ci!
Jestem już! A jakim cudem ja już...
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
A ja byłam wtedy!
Gonią mnie wszystkie trzy.
A ja tam byłam, ja tam byłam!
You are dead.
Ja już tam byłam, ja już tam poszłam! To nie fair! Gonią cię! Dasz radę! Są nawet daleko, ty się blisko, ale wiesz! Dawaj, dasz radę, Grapefruit! Dasz radę, dasz radę! Dobra, kibicujmy w Grapefruit!
Gdzie ja jestem?
Gonią cię! Nie wiem, czy z przodu też, ale mam nadzieję, że nie. Idź do respawnu. To mam nadzieję, że dasz radę, dawaj! Gonią cię! Gonią cię! Gdzie ty jesteś? Są blisko! O nie! Złapali cię! Najgorzej! A ta małpa, co ona w ogóle ma zamiast rąk? Nie! To chyba na koniec odcinka, nie wiem, co to jest. Ach! Tutaj jest nasze ten. Jesteśmy tutaj.
Going up?
Znowu jesteśmy w tej windzie, ale to chyba będzie już koniec odcinka. Pozdrawiamy bardzo bezpiecznie, żebyście tutaj byli, żeby was małpy nie złapały, prawda, Grapefruit?
Tak.
A na 10 subskrypcji pokażę mój prawdziwy głos.
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
Nie, Grapefruit!
Those are soul shards.
Pa, pa, widzowie!
Fragments of human spirit scattered through.
To już koniec!